Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Sławcie Pana, wzywajcie Jego imienia, głoście Jego dzieła wśród narodów. Pamiętajcie o cudach, które On uczynił, o Jego znakach, o wyrokach ust Jego. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Na wieki pamięta o swoim przymierzu, obietnicy danej tysiącu pokoleń, o przymierzu, które zawarł z Abrahamem, przysiędze danej Izaakowi. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Bóg swój naród bardzo rozmnoży, uczynił go mocniejszym od jego wrogów. Ich serce odmie- odmienił, by znienawidzili lud jego i wobec sług jego postępowali zdradziecko. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Posłał wtedy sługę swego Mojżesza i, Ar- i Aarona wybranego przez siebie. Okazali wśród nich jego znaki i cuda w krainie Hamitu. Pan Bóg pamięta o swoim przymierzu. Alleluja, alleluja, alleluja. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Alleluja, alleluja, alleluja.